Hej, witajcie na moim kanale lub witajcie znowu na moim kanale. Jak jesteście nowi, to zostawcie suba, a jak nie jesteście nowi, to przepraszam, że nie było mnie przez 3 tygodnie. Słuchajcie, ta przerwa była generalnie nieplanowana, natomiast miałam taki gorszy okres życiowy. Ja nie chcę się tam tłumaczyć czy cokolwiek, natomiast też jakby chcę, żebyście wiedzieli mniej więcej co u mnie. Miałam taki ciężki czas, że w ogóle nie chciałam za bardzo też z nikim rozmawiać. Cieszę się, że udało mi się nagrać kilka jakichś takich TikToków i tak dalej, że miałam po prostu z czego korzystać przez ten czas, kiedy mnie nie było. Miałam filmy takie nagrane na zapas, dlatego że naprawdę było słabo. Niedawno w moim życiu się coś wydarzyło i miałam takie, wiecie, jakby nagrywałam filmy, natomiast nic tam nie mówiłam. Powstawiam Wam to jako takie ładne, fajne przebitki, dlatego że było naprawdę super, było przepięknie, bardzo mi się podobało, bardzo fajne wspomnienia, natomiast no, nie usłyszycie jakichś tam moich komentarzy, dlatego że po prostu nic się nie odezwałam. Miałam naprawdę taki mega ciężki, ciężki okres. I powiem Wam jedno, to jest pierwszy raz, kiedy usłyszałam, że jest retrogradacja Merkurego i wzięłam to do siebie, to znaczy zawsze jak słyszałam, że jest jakaś retrogradacja, coś tam, coś tam, to jakby miałam takie, nie wiem o co chodzi, whatever, ale w tym po prostu miesiącu, jak usłyszałam, że jest retrogradacja Merkurego i dlatego to wszystko jest jakie jest, to stwierdziłam, że wiecie co, no przyniosło mi to pewną ulgę. Stwierdziłam, to na pewno jest wina tej retrogradacji Merkurego, że po pierwsze mi nic nie wychodzi, a po drugie dzieją się no same takie nieprzyjemne rzeczy. Są takie po prostu chyba gorsze okresy i ja też taki sam teraz przeżywałam. Jeśli chodzi o jakąś taką sytuację, czy teraz jest jakoś dużo lepiej? Nie powiedziałabym. Powiedziałabym, że po prostu staram się wejść znowu na te takie dobre tory, jeśli chodzi o mindset, tak szeroko mówiąc głowę, żeby się po prostu ogarnąć do działania. Także dzisiejszy vlog to będzie takie luźne powrócenie do tematu vlogowania, do tego, co tam u mnie. Trochę właśnie więcej Wam opowiedziałam, jakby nie chcę też się tu, wiecie, żalić, ale mówię, wydaje mi się, że też trzymanie tego w takich realnych kolorach jest ważne i jest jakąś tam częścią tego kanału, którą ja właśnie chciałabym zostawić, czyli to, że po prostu pomimo tego, że chciałabym robić trochę bardziej angażujące filmy, no to żeby to jakby cały czas było takie, wiecie, szczere. Powiem Wam, że dzisiaj jest sobota, jutro jest niedziela, więc chcę dla Was wrzucić ten filmik, pokażę Wam dzisiaj trochę więcej rzeczy. Jeśli chodzi o dzisiejszy makijaż, dostałam świetną paczkę od Everybody London, to już jest moja druga paczka PR-owa od nich. Z pierwszej paczki PR zakochałam się w bronzerze w sticku. Powiem Wam, że ten bronzer w sticku to jest po prostu no hit, jakby cały czas go teraz używam. Mam swój ulubiony, znaczy miałam swój ulubiony bronzer z Chanel, bo myślę, że ten go na 100% no wyparł go po prostu. Ten mój bronzer z Chanel, on jest ogromny i tam jest w ogóle data otwarcia do 12 miesięcy, ale nie ma opcji, żeby zużyć go w 12 miesięcy. Zostało mi go tyle.
I on już jest rok po terminie. I teraz tak, generalnie jak się nim malowałam, to nic się nie działo, on też jakby zepsuty nie jest. Natomiast wiecie, ja mam skórę trądzikową, stwierdziłam, że nigdy nie wiesz, jak jest po terminie, to jest po terminie. A ten naprawdę jest zarąbisty i powiem Wam, że raczej już nie będę kupowała tego Chanel, bo dosłownie nie widzę takiej potrzeby. Ten jest super, jest malutki, zmieści mi się wszędzie i powiem Wam, że nie spodziewałam się, że on będzie aż tak dobry. Dosłownie jest malutki. No, używam go od miesiąca, więc może zawartość była, wiecie, drugi raz taka sama. Zresztą może będzie to jakiś odnośnik, bo dostałam też od nich rozświetlacz i słuchajcie, to jest hit. To jest dosłownie taka mokra tafla, którą sobie nakładacie na buzię i teraz po prostu, o. No, wygląda na to, że tak mniej więcej połowę tego bronzera zużywam. No, używam go cały czas od miesiąca. I powiem Wam, że jestem bardzo, bardzo zadowolona i na 100% kupuję sobie drugi taki. Nie kupuję tego Chanel, bo tak czuję, że to jest takie... Wszystko mi leci dzisiaj. Takie trochę, wiecie, przepalanie kasy, bo kupujesz ogromny bronzer, płacisz za niego 300, cieszysz się, że masz ogromny bronzer i poza tym to kosztuje 3 dychy. To kosztuje 3 dychy! Jestem mega zadowolona i szczęśliwa, dlatego że wiadomo, im mniej się płaci, tym szczęśliwszy jest człowiek. Tak mi się wydaje. Nie wiem, czy ktoś to wymyślił, to powiedzenie. Jak nie, to można je przypisać do mnie. Pokażę Wam na szybko ten rozświetlacz. W ogóle ten taki rozświetlacz w efekcie mokrej skóry jest też w Chanel, tylko że ja go nie wzięłam, dlatego że testowałam go na grzbiecie ręki. Pochodziłam po sklepie i za chwilę miałam taką sytuację, że jego już nie było na mojej ręce, więc stwierdziłam, o nie, nie. No i zostawia taką tłustą warstwę. I ten też jest mokry w wykończeniu, wiadomo, bo ciężko by było uzyskać mokry efekt bez mokrego efektu. Więc tak to wygląda. Może tak trochę bardziej. Bardzo mi się podoba, serio. Love it. Już jest uwalony ten bronzer od góry, jako że ten, ale ja na początku się trochę wystraszyłam, bo myślałam, że on ma takie, wiecie, srebrne drobiny. Ja taka nie za bardzo jestem w takie chłodne rozświetlacze. To jest taki efekt stricte mokrej skóry, ale jednak taki szampański. Nie zeżera podkładu, także super. W ogóle to, co mam w ręce, mogę Wam pokazać. Ty, paleta Daso Beauty, 89 zł Natura. Tylko uwaga, bo tu będzie influencering teraz po prostu. Ale no co mogę Wam powiedzieć? Długo mnie nie było, dużo fajnych rzeczy potestowałam. To Wam mogę popolecać, co warto mieć. Tylko wiadomo, tam nie kupujcie za dużo. Ale wiecie, o co chodzi? Że po prostu no sztos produkty to jest Daso Beauty i to jest po prostu doktor Irena Eris dupe. I ja nawet o tym nie wiedziałam. Po prostu byłam wczoraj w Douglasie i jak zobaczyłam tą paletę, to mówię, aha, czyli jakby o to chodzi, to była inspiracja tego, ale nie, serio. Dosłownie, chłodny bronzer, Ciepły bronzer, róż i rozświetlacz. I to naprawdę ładny. 89 zł w drogerii Natura. Takie to jest wielkie. To jest jak mój łeb. Dosłownie. Więc to też bym mogła polecić. Już koniec tego polecania. Już uspokajam się. I know, I know. Dla równowagi Wam powiem, że przetestowałam też ten krem z Kiehl'sa. O Jezu, w ogóle się zdarło te napisy. A to nie jest tak, że on jest jakiś stary. Bardzo dużo go mam. W sensie, to nie jest zły krem, tylko po prostu kiedy ja go kupowałam, to był na niego taki hype, że mówię, Matko Boska, to będzie najlepszy krem ever. Dobry krem, no. Ale nie warty aż takiego hype'u. A jeśli chodzi o Rzym, to byłam w butiku Chanel i pokażę Wam dużo przebitek z butiku Chanel, co tam widziałam, jak tam widziałam i w ogóle. I słuchajcie, znalazłam torebkę moją wymarzoną. Biała torebka Chanel. Biała torebka Chanel. Ja wiem, bo to brzmi ryzykownie, ale wiecie co? Ja zawsze chciałam tą białą torebkę i marzyłam, marzyłam, marzyłam o niej i nigdzie jej po prostu nie było. Ale druga sprawa jest taka, że ja też się bałam, że po prostu tą białą torebkę zajadę. No i w formie takiej, wiecie, takiego zastępstwa stwierdziłam, że okej, no to chciałabym, wiecie, beżową. I potem bardzo, bardzo, bardzo długo polowałam na beżową. W międzyczasie tej beżowej nigdzie nie było, więc ja byłam mega zafiksowana na znalezienie tej różowej. Już nic się nie liczyło, tylko to, żeby znaleźć tą beżową. No ale słuchajcie, jakoś tak nie przepadam za tą beżową. W sensie, nie wiem, dla mnie ona się kłóci po prostu ze mną. Po prostu z moim kolorem włosów, z moim kolorem skóry. Wiecie, jak jest z beżami. Beż musi do Was pasować. I stwierdziłam, że sprzedam sobie tą beżową i kupię sobie tą białą. I już miałam w butiku takie coś, że mówię, kurde, to czy ja nie powinnam podjąć decyzji nierozsądnej, żeby najpierw kupić tą białą, a potem sprzedać tą beżową, bo wiecie, wiadomo, lepiej tą sprzedać, potem kupić, to nie. No, ale nie podjęłam tej decyzji, dlatego że ona była po prostu taka, wiecie, taka, no brzydko, brzydko, brzydko zszyta. Po prostu dosłownie mam ochotę po prostu im tam wysłać CV do kontroli jakości, bo im tam brakuje rąk do pracy. Szukałam już na rynku takim, wiecie, wtórnym. Tam, czy kiedyś te torebki były lepsze? Nie. Wrzucę Wam teraz taki screen ze strony internetowej, w której sprzedawali białą torebkę z 2022 roku, czyli sprzed 3 lat i dalej ma taką wadę. Teraz Wam wrzucę z 2023, jak wyglądają narożniki z torebki i teraz Wam wrzucę z 2021, jak wyglądają narożniki. Więc to nie jest kwestia roku, w którym torebka jest wyprodukowana, to jest kwestia egzemplarza. To jest bardzo dziwne dla mnie, natomiast zdarza się. I no wiadomo, takiej torebki bym nie chciała, nie? Nie po to sama wybierałam tą beżową jako idealną, perfekcyjną, żeby teraz wiecie, o co chodzi. Natomiast finalnie, faktycznie, jeśli chodzi o moją szafę, dużo rzeczy teraz wyprzedaję, wielu rzeczy się pozbywam. Zmieniam styl ogólnie, robię glow up, tak mi się wydaje. Więc, znaczy tak mi się wydaje, no taką mam nadzieję, bo jeszcze nie zaczęłam robić tego glow upu, ale zacznę robić ten glow up, także mam nadzieję, że tak już we wrześniu.
No, będzie super. Mało tego, biegam. Biegam. Także, no, znaczy biegam, no nie mogę powiedzieć, że jeszcze biegam wszystko, bo dużo marszuję, ale no zamysł jest taki, że idę biegać, tak? Jak mi się udaje, no to biegam całe kółko, jak mi się nie udaje, no to czasem sobie marszuję trochę, czasem więcej. W każdym razie, coś tam robię ze sobą. Jestem ciekawa, jak tam u Was. Mam nadzieję, że jest wszystko dobrze, że nie macie takich gorszych zjazdów, natomiast no finalnie co? Każdy chyba ma. Jeśli chodzi o Rzym, to jedliśmy najlepsze jedzenie ever. Były po prostu przepyszne i sprawdziliśmy wiele takich wiralowych miejscówek, które po prostu były polecane. Więc jeśli chodzi o jedzenie, było naprawdę, naprawdę pysznie. Przywiozłam sobie z Rzymu cukierki, takie cytrynowe oraz makaron i to był najlepszy makaron, jaki jadłam. Bardzo żałuję, że nie kupiłam tego makaronu więcej. Naprawdę, mogłam sobie kupić po prostu 500 paczek. Próbowałam już znaleźć przez obiektyw Google taki właśnie makaron, żeby go kupić jeszcze raz. Niestety nie ma go. Przepyszny.